Dzień dobry, witam Cię, mój drogi widzu, na podsumowaniu miesiąca. Dzisiaj porozmawiamy o miesiącu wrześniu. Na początku będzie kilka informacji, takich, które są bieżącymi informacjami. Następnie przejdziemy do odcinka właściwego, a na końcu, tak jak w zeszłym miesiącu, podsumowanie takiego kursu akcji, co wydarzyło się na naszych akcjach. Także zaczynajmy. Jak pewnie już widzieliście, w nowej odsłonie Mafii jestem prowadzącym. Porozmawiamy sobie może o tym w innym odcinku, albo będzie to w podsumowaniu października, albo zrobię osobny odcinek, w którym opowiem Wam o tym, jak to było wcielić się znowu w prowadzącego program i jakie problemy z tego tytułu były, kiedy wiecie, jednocześnie mówimy o kanale Karola, jednocześnie mówimy o tym, że to jest jego program, a tak naprawdę on jest uczestnikiem. Więc już kilka odcinków zostało wyemitowanych i mogliście zobaczyć i widzicie, jak sytuacja wyglądała, ale przed nami jeszcze bardzo emocjonujące odcinki związane z finałem. Także myślę, że to jest bardzo ciekawy case, w którym zamieniamy się trochę rolami z Karolem, ponieważ w poprzedniej z kolei Mafii to ja byłem uczestnikiem. Muszę Wam zdradzić, że jako prowadzący byłem naprawdę zestresowany. Dzisiaj jestem w studiu razem z Dawidem, który jest właśnie za kamerą. Dawid w ostatniej chwili przyjechał, abyśmy nagrali dzisiaj dla Was ten odcinek, ponieważ nie ukrywam, że dla mnie prowadzenie tego kanału to jest troszeczkę taka działalność dodatkowa. Traktuję to jako część mojej pracy, aczkolwiek jest to ta fajna część, bo dzięki temu mogę się z Wami komunikować, mogę Wam przekazywać informacje o tym, co u nas i też niebawem tych informacji będzie więcej. Mnie będzie więcej, chciałbym, aby tych filmów było trochę więcej, jeżeli tylko pozwoli mój terminarz, oraz abyście mieli szerszą wiedzę na temat giełdy, na temat naszego biznesu, ale także na temat naszych projektów. Zdradzę Wam, że niektóre projekty mamy zaplanowane już na dwa tysiące dwudziesty szósty rok, więc pracujemy bardzo do przodu, z dużym wyprzedzeniem. Ten biznes stał się, no stał się bardzo stabilny. Nasz core oparty o działalność influencerską się ciągle rozwija i profesjonalizuje, o czym też niebawem w najbliższych miesiącach się dowiecie, kiedy będziemy ogłaszać choćby program Twoje pięć minut trzy w zupełnie nowej odsłonie. Karol wymyślił bardzo fajną rzecz, która trochę z nami była od lat, ale teraz znalazł na to zastosowanie, jak to dobrze połączyć. Także ten program zapowiada się bardzo dobrze. Będą zmiany także osobowe u nas w firmie, jeżeli chodzi o stanowiska takie wyższe kierownicze, ale to o wszystkim będę Was informował. Chciałbym do końca tego roku przygotować strategię Ekipa Holding. Chciałbym opowiedzieć Wam, jakie mamy plany i też pokazać, co po kolei będziemy realizować. Więc to pojawi się do końca roku. Ważnym wydarzeniem jest także umowa, którą podpisałem. Nie będę tutaj się rozwodził, porozmawiamy sobie o tym w przyszłym miesiącu, ale już teraz mogę Wam powiedzieć, że jest to rozpoczęta procedura do wprowadzenia akcji do obrotu, tych, które jeszcze do tego obrotu nie są dopuszczone. Szczegóły W linku poniżej. W związku z tym, że tych zadań będzie więcej i że mnie będzie trochę więcej, no to tak jak rozmawialiśmy tydzień temu, szukam asystenta. I kilka osób już bardzo mi się spodobało. Zobaczę się z Wami po mm, nagraniach, które teraz właśnie realizujemy, czyli myślę, że to będzie kwestia najbliższego tygodnia, może dwóch. Jeżeli jednak Ty czujesz, że to będzie Twoje zadanie i że Ty chcesz tutaj pracować z nami, z Ekipa Holding i lubisz sobie skrupulatnie wszystko, pil- wszystko notować, lubisz pilnować terminów, wiesz o tym, jak przechowywać dane, potrafisz myśleć tak troszeczkę nieszablonowo, łączyć w naszym przypadku działania różnych spółek w jedno, no to zapraszam, bo szukam Cię. Myślę, że wystarczy takich informacji bieżących. Przejdźmy do wydarzeń, które miały miejsce we wrześniu. We wrześniu wszystkie kanały, które mamy w swoim portfolio, wygenerowały prawie sto milionów wyświetleń. Tyle razy obejrzeliście nasze filmy. Dokładnie to było dziewięćdziesiąt sześć milionów czterysta trzydzieści pięć tysięcy sto trzydzieści sześć wyświetleń. Dziękujemy. Tym razem zacznijmy od Gen Z, ponieważ to był prawdziwy miesiąc Genziaków. Nie dość, że realizowali daily, to dodatkowo dwudziestego szóstego września odbyła się premiera ich płyty. Premiera albumu online. I także we wrześniu wszyscy dowiedzieli się, już tak powiedzmy bardziej, nazwijmy to oficjalnie, że płyta ta od razu stała się złotą płytą. Dodatkowo singiel Dżęziara pokrył się potrójną platyną, czyli tak naprawdę już bardzo blisko do diamentu. To chyba był, szczególnie z naszej perspektywy, utwór tych wakacji i za to bardzo dziękujemy. Myślę, że szczególnie dziewczyny z Gen Z no, są zachwycone tym, jaki odbiór u Was właśnie ma ten utwór. A to, co działo się na wszystkich jakichś imprezach, na TikToku, na naszym festiwalu, związane właśnie z tańcem, który dziewczyny zaaranżowały, no to jest coś fenomenalnego. Jesteśmy przy muzyce, więc bardzo wielkie wydarzenie. Werka zagrała swój koncert na Stadionie Narodowym. Więc chyba już nie ma dla niej większej przestrzeni, w której mogłaby być. Ma odhaczony taki właśnie event. Ja Tobie, Weronika, gratuluję i życzę jeszcze większych sukcesów, ponieważ to, jak wygląda Twoja kariera, to, jak Ty to wszystko realizujesz, no to jest coś niesamowitego. Ale we wrześniu było jeszcze więcej wydarzeń muzycznych, mianowicie mieliśmy koncerty, trasę koncertową Trzech Króli i ona odbyła się w siedmiu miastach, odbyło się osiem koncertów. Chłopaki nie zawsze byli do końca zdrowi, ale nigdy nie odpuścili tych koncertów. Wiem, że pełno energii właśnie oddali, ale też ja byłem na, na takim koncercie i widziałem, że świetnie bawiliście. Także ten wrzesień domknął klamrą nam te muzyczne wydarzenia. W sumie przed nami te, najbliższa to będzie trasa Mortalcia, ale w październiku mamy trochę jeszcze oddechu, przynajmniej w tym okresie początkowym. Temat muzyczny u nas się będzie bardzo rozwijał. Do naszego grona dołączył Szymon.
Szymon będzie zajmował się całym naszym działem muzycznym, ma ogromne doświadczenia. Wiem, że po drodze pojawiają się też starzy druhowie, którzy z nami byli wcześniej i też będą pracować przy tym, w tym dziale muzycznym. Także myślę, że z punktu widzenia ekipy holding, z punktu widzenia naszej spółki, która będzie zajmowała się właśnie tymi działalnościami muzyczną i koncertami, no to to jest dopiero początek, słuchajcie. To nie jest tak, że my postawiliśmy już kropkę, to jest początek tej kariery muzycznej wielu osób u nas w firmie i tego, jaki wymiar i jakie te utwory w przyszłości będą produkowane. Także wspomnijcie moje słowa, że muzycznie dopiero zaczynamy. Mówiłem o Werce, a teraz czas też porozmawiać o Karolu. Karol był na okładce Forbesa trzydzieści przed trzydzieści. Jest to ogromne osiągnięcie z punktu widzenia takiego chłopaka, który, prawda, jest z Krakowa. My od tego biznesu staliśmy raczej, raczej zawsze z dala, szczególnie od Warszawy. A tutaj nagle działania, które po drodze zrealizowaliśmy, stworzenie ekipy holding i rozwój tego naszego holdingu, ogromna praca Karola nad tym, jak wygląda teraz ekipa management, która jest naszą najmocniejszą spółką, szczególnie jeżeli chodzi o wyniki i jej rozwój, doprowadziły do tego, że ten sukces jest pełny. Ja bardzo się cieszę, że mając takie przewodnictwo w dostarczaniu rozrywki internetowej w Polsce, ciągle się rozwijamy i cały czas ta rozrywka jest przez Was dobrze widziana. O czym mówią liczby, o czym mówią nasze osiągnięcia oraz to, że cały czas jednak tu jesteśmy. Już od wielu, wielu lat dostarczamy Wam tą rozrywkę i nie zamierzamy tego zmieniać. Zamierzamy się rozwijać, a za chwileczkę, jak będziemy rozmawiać o Laniakei, to porozmawiamy sobie także o tym, jaką przewagę i jaką moc ma ekipa. Karol także zmienił swoją agencję marketingową, czyli taką agencję, która z jednej strony trochę pomaga Ci w rozwoju kariery, ale u nas Get Hero to jest bardziej firma, która odpowiada za współpracę, która szuka finansowań dla twórcy, która realizuje różnego rodzaju kampanie marketingowe u takiego twórcy. Karol zdecydował dołączyć do agencji D B cztery. To jest agencja, w której jest już Weronika i ja uważam, że to może być bardzo dobry krok w jego karierze, takiej typowo osobistej karierze. Wyjście na trochę inne salony, spotkanie się, trochę taki romans z telewizją, więc wierzę, że przyniesie nam to same korzyści i też doświadczenia, które Karol tutaj zbierze, pozwolą rozwinąć jeszcze bardziej ekipę management tutaj szczególnie. Z końcem września nasze wspaniałe dziewczyny tutaj z biura, z ekipy management stworzyły podsumowanie kampanii dla naszego, no, jednego z czołowych klientów, jednego z czołowych partnerów, wręcz przyjaciół, czyli firmy Coral. I mam te liczby, więc chciałbym je Wam przedstawić. Otóż w kampanii Coral z ekipą Wzięło udział dwudziestu pięciu naszych twórców. Wygenerowaliśmy sto szesnaście wszelakich materiałów reklamowych i promocyjnych dla marki Koral, co przełożyło się na ponad pięćdziesiąt siedem milionów wyświetleń tychże treści. Także myślę, że cała nasza grupa docelowa wiedziała, że Koral jest dla nas bardzo ważny, że współpracujemy, że nic tutaj się nie zmienia i nasze produkty cieszą się nadal wielkim zainteresowaniem. Jakie są podsumowania tego roku, jeżeli chodzi o naszą współpracę? Otóż było wiele ciekawych rzeczy, było wiele ciekawych produktów. Niektóre Wam przypadły bardziej, niektóre mniej. Widzimy znowu, że lody Ekipa są jednak bestsellerem, po który zawsze będziecie sięgać. Mój ulubiony smak, czyli mango, także występował w tym roku. Mamy lody Cloudy and Stormy, mamy lody Chmurka i Burza, mamy lody Gęgarka, mamy też innowacyjnego loda Gen Z. Tych produktów już było bardzo, bardzo dużo. A ja Wam tylko zdradzę, że dosłownie kilka dni temu mieliśmy rozmowy z firmą Koral o już przyszłym roku. Także szykujemy dla Was znowu kilka niespodzianek, kilka zmian smakowych. Będąc przy produktach szybko zbywalnych, chciałbym Wam też opowiedzieć o zmianach w naszej Essie, czyli w firmie, która odpowiada za No Russia i Russia. Zmiany w Essie to przede wszystkim zmiana pana prezesa. Prezesem Essy został Daniel Woś, czyli dyrektor finansowy całej ekipy, który w chwili obecnej monitoruje i sprawdza wszystkie procesy. Essa przechodzi rekonstrukcję, dodano nowe receptury, nowe smaki No Russia i Russia, a Daniel, mając ogromne doświadczenie finansowe, stara się pospinać ten biznes tak, aby był jak najbardziej optymalny. Teraz w sklepie mamy dostępne napoje z logiem Mafii, więc to są takie napoje, które w ogóle u nas są najsmaczniejsze, tak są odbierane jako naj-, najlepszy smak, który do tej pory powstał, tego No Russia. Możecie w Biedronkach je znaleźć. A mm, dodatkowo mamy dla Was szereg nowości, które w najbliższych miesiącach się będą pojawiały. Daniel, ja Tobie gratuluję. Wiem, że się bardzo spełniasz na tej funkcji i wierzę, że to jest jakiś nowy początek Twojej ścieżki kariery, o którego nie brałeś pod uwagę, że będziesz w nim startował, ale że będzie Ci sprawiał bardzo dużo radości i spełnienia. Teraz zróbmy sobie takie przejście pomiędzy trochę influencerskim działaniem, a jednak już patrzymy trochę szerzej. Mianowicie we wrześniu zakończyły się zdjęcia do naszego pełnometrażowego filmu sto dni do matury. Filmie, w którym nasi czołowi influencerzy wystąpili u boku gwiazd polskiego kina. Film już dwudziestego ósmego lutego Wy zobaczycie. Ja Wam zdradzę, że w przeciągu miesiąca już dowiecie się bardzo dużo informacji na temat filmu, ponieważ będziemy mieć dla Was przygotowany taki teaser, w którym zobaczycie pierwsze smaczki związane z tym filmem. My jesteśmy bardzo szczęśliwi, że to udało się zrealizować. Do końca nie wierzyliśmy, że rzeczywiście to się wydarzyło, że stworzyliśmy tak potężny film. Okazało się, że współpracowaliśmy z najlepszymi. Rozepchaliśmy się w tej branży bardzo szeroko. I dlaczego to jest ważne? Ponieważ mamy pewną przewagę, której inne firmy nie mają. Szczególnie firmy rozrywkowe czy firmy filmowe i tak dalej. Mamy zasięg. Dzięki temu Wy dowiecie się o tym filmie i prawda jest taka, że szansa na to, że więcej osób pójdzie do kina na film, który jest zrealizowany przez nas, jest bardzo duża. Także ja już teraz zachęcam do śledzenia informacji na temat stu dni do matury, a mi pozostaje nic innego, jak tylko skupić się na tym, aby wszystko było dopięte na ostatni guzik. Teraz pracuję nad kampanią marketingową, nad kampanią informacyjną dla Was. Będziemy chcieli zachęcić Wasze szkoły, będziemy chcieli Was zachęcić do tego, abyście z nami w tym święcie kina uczestniczyli. Także już teraz zapraszam Was do kin, bo tam będziecie mieli też okazję nas spotkać. Oczywiście sto dni do matury to taka wielka produkcja. Budżet tego filmu, nie wiem czy pamiętacie, to czternaście i pół miliona złotych netto, ale u nas także tworzy się świetna firma, która zaczęła realizować coraz to odważniejsze produkcje. Mówię tutaj o Direct, Direct by Ekipa. Nasi operatorzy i szereg innych osób, dźwiękowców i tak dalej spędziło trzy dni na planie krótkiego metrażu, który jest zapowiedzią książki, której wydawnictwem jest wydawnictwo Niezwykłe. Autorką jest Weronika Plota, a książka to White Agony. Poniżej wrzucam Wam link, więc jeżeli chcecie, możecie się zapoznać, możecie sobie zobaczyć, jak im poszło. Jeden dzień to były nagrania w ciągu dnia, a dwa dni to były nagrania w nocy. Z takiego ogromu pracy wy dostajecie krót-, krótki fragmencik, który możecie sobie po prostu zobaczyć. We wrześniu mieliśmy także prezentację naszego największego uniwersum, czyli Mechozaurów, we Francji. Jest to bardzo prestiżowe wydarzenie, Cartoon Forum, które było miejscem, w którym po raz pierwszy prezentowaliśmy, tak powiedzmy bardziej publicznie, informacje na temat mechozaurów. I ja mam takie przemyślenia, że nasze mechy to jest bardzo duży projekt. Żeby go zrealizować, mówimy tutaj o kwotach kilkunastu, nawet kilkudziesięciu milionów dolarów. Więc jest to coś takiego, że porwaliśmy się no, na największe już możliwe budżety, aby zrealizować taki, taką animację. I myślę, że trochę jednak się jeszcze ocieramy o to, że są to bardzo duże pieniądze, a my nie do końca mamy jeszcze gotowe portfolio. Dlatego tak bardzo cieszy mnie fakt, że realizujemy film sto dni do matury oraz że będzie niebawem serial Cloudy and Stormy, który też będzie ogólnoeuropejski. Myślę, że to po prostu musi wyjść tak naturalnie. Czyli najpierw pokażemy, że nie jesteśmy jakąś randomową firmą i że rzeczywiście możemy dowieść ogromny wynik i super produkcję, a następnie zrealizować tą największą naszą produkcję, czyli Mechozaury. Także ja jestem bardzo spokojny, ale no chciałbym, żeby stało się to jak najszybciej, bo wiadomo, lata lecą. Wspomniałem też o Cloudy and Stormy. We wrześniu Cloudy and Stormy można było oglądać w, w stacji telewizyjnej Mini Mini. I może tak to tu zostawię, ponieważ ta stacja telewizyjna Cloudy and Stormy, zobaczycie jeszcze coś o tym będę miał Wam do powiedzenia. We wrześniu był także kolejny update w naszej grze Cloudy and Stormy.
Linki, gdzie jak ją pobrać, będziecie mieć poniżej w opisie tego filmu. Update, który wgraliśmy we wrześniu, to szkoła. Jeżeli ktoś jeszcze nie widział, zachęcam do, do gry. Jesteśmy też na ostatnim etapie wyjścia na świat, na stworzeniu takiej premiery światowej. Myślę, że ja będę chciał ją zrealizować. Jeszcze porozmawiam tutaj z naszym koproducentem, który grę też dla nas realizuje. Ale to byłby fajny event, abyśmy po tych wszystkich testach, po dodaniu już takiej ilości kontentu, po sprawdzeniu, wiecie, takiej optymalizacji tego, jak działają parametry, pozyskiwaniu użytkowników, bo tutaj też już niebawem będziemy wchodzić na pozyskiwanie płatnych użytkowników. Wydaje mi się, że za chwileczkę będziemy gotowi, aby tę grę pokazać całemu światu. Ona oczywiście jest dostępna na całym świecie, tylko przez nas nie jest tam prezentowana ani reklamowana, z tego względu, że cały czas się przy niej uczymy. I chcieliśmy, aby ta nauka z jednej strony nie kosztowała nas ogromnych pieniędzy, a z drugiej strony, aby była taka systematyczna i wydaje mi się, że efekty tego są coraz lepsze. I dlatego jeszcze w tym roku planuję taką premierę międzynarodową. Zobaczymy, czy wszystko tutaj się uda, ale taki jest plan. Ja jeszcze raz zachęcam do pobrania sobie gry Cloudy and Stormy. Ona jest bezpłatna. My mogliśmy to zrealizować dzięki temu, że w grze są po prostu reklamy, które jeżeli oglądacie, to nam zwraca się jej produkcja. Oczywiście jest też opcja, aby takie reklamy sobie wyłączyć. I myślę, że to jest takie ostatnia informacja, którą można powiedzieć o wrześniu, z tego względu, że mamy całościowo przekrój całej grupy tutaj domknięty. A teraz porozmawiajmy sobie o kursie akcji. Także kolejno, kurs odniesienia akcji to cztery złote i jest to kurs z trzydziestego sierpnia. Data początkowa to drugiego września, ponieważ pierwszego września to była niedziela, oraz data końcowa to trzydziestego września i kurs zamknięcia to trzy złote i dziewięćdziesiąt pięć groszy, czyli przez miesiąc nasze akcje straciły pięć groszy, co oznacza, że kurs spadł o jeden procent i dwadzieścia pięć setnych. Najniższy kurs, czyli trzy złote i siedemdziesiąt groszy, był dwudziestego czwartego września i tego dnia cały dzień zamknął się na kursie trzy siedemdziesiąt pięć, a najwyższy kurs był drugiego września. I ten kurs wynosił cztery złote i osiem groszy, aczkolwiek później część osób zaczęła sprzedawać akcje, więc kurs zamknął się na trzech złotych i osiemdziesięciu czterech groszach. Średni kurs przez cały miesiąc można założyć, że to było około trzy złote osiemdziesiąt siedem, osiemdziesiąt osiem groszy. Wolumen obrotu wyniósł osiemdziesiąt dwa tysiące osiemset osiemdziesiąt dziewięć sztuk, co daje średni wolumen na poziomie trzech tysięcy dziewięćset czterdziestu siedmiu sztuk, a obroty wyniosły trzysta dwadzieścia dwa tysiące złotych, ze średnim obrotem około piętnastu tysięcy złotych dziennie. I to już ostatnia informacja na dzisiaj. Ja Wam serdecznie dziękuję i do zobaczenia w następnym filmie.